Ashanti Tarot, witajcie moi drodzy bardzo serdecznie ponownie na moim kanale i dzisiaj zapraszam Was na kolejne czytanie z cyklu Masz Wiadomość. Zobaczymy, co tym razem karty mają Wam do przekazania na ten nadchodzący czas. Także wybierzcie kartę, która Was przyciąga, jak zawsze intuicyjnie, bez zastanawiania się i zaczynamy. Zapraszam. I witam serdecznie wszystkie osoby, które wybrały grupę numer jeden. Pamiętajcie, czytanie jest ogólne, także bierzcie to, co pasuje do Was, do Waszej sytuacji. Resztę zostawcie. Jeżeli interesuje Was przekaz bardziej indywidualny, to oczywiście pozostawiam maila w opisie pod tym filmem. I słuchajcie, ta karta często mówi o podróżach, być może przeprowadzkach w niektórym, w niektórych przypadkach, ale przede wszystkim ona dotyczy Waszych wyborów, kierunków. I niewykluczone, że nadchodzi teraz czas, aby określić, w jakim kierunku chcecie zmierzać w swoim życiu, tak? W odniesieniu do jakiegoś projektu zawodowego, być może chodzi o relacje, mm, jakieś takie zmiany zawodowe, albo właśnie chodzi o zmianę lokalizacji, tak? Przeprowadzkę, tak jak powiedziałam na początku. Także nadchodzi czas decyzji u Was. I wygląda na to, że nie ma chwili do stracenia. Nie powinniście zwlekać z, z decyzją, bo jakaś okazja mogłaby Wam przejść koło nosa. Ewentualnie no coś tutaj albo ktoś nie będzie czekać wiecznie, tak? Także zobaczymy, co nam karty mają do przekazania. Jakie wybory, decyzje przed Wami. Więc mogą się w najbliższym czasie pojawić nowe możliwości. Hmm. A, słuchajcie, jeżeli chodzi o kwestię związaną z jakąś relacją, no to tutaj y, widzę taką specyficzną sytuację, moi drodzy. Tak jakbyście mieli do czynienia z osobą, wy możecie mieć bardzo silne połączenie ze sobą, tak? Pod wieloma względami. Mm, tutaj mamy zaznaczoną taką silną więź, szczególnie duchową. Możecie, możecie czuć się energetycznie, niezależnie czy jesteście blisko siebie, czy daleko. Um, No ale właśnie, tak jakbyście nie do końca wiedzieli, na czym stoicie w tej relacji. To może być relacja, w której już jesteście jakiś czas i ona czujecie, że się nie rozwija, że mm, no czujecie tutaj pewien zastój w tym temacie, ale też może chodzić o kogoś, z kim w tej chwili nie macie takiego stałego kontaktu, albo ktoś raz jest, raz go nie ma i czekacie, tak? Czekacie, aż tutaj w końcu ten czas takiej separacji się zakończy, ewentualnie aż, no właśnie, ta osoba podejmie decyzję. Bo tu ktoś boi się zaangażować, ktoś boi się, żeby wasza relacja weszła na wyższy poziom tego zaangażowania. Ktoś z różnych względów, to może chodzić o względy takie bardzo pragmatyczne, finansowe, tak? Ktoś boi się wziąć odpowiedzialność um, za to wszystko, za, za relacje, za wspólne budowanie czegoś na przyszłość. Ktoś obawia się, um, słuchajcie, być może ze względu na wcześniejsze przykre doświadczenia, albo tutaj mm, są inne czynniki blokujące, osoby trzecie, zobowiązania. Także wszystko zależy od ym, sytuacji, waszej sytuacji osobistej. W każdym razie, tak jak powiedziałam, wy już od dawna prawdopodobnie czekacie na rozwój sytuacji. Być może coraz bardziej odczuwacie pewną pustkę, tęsknotę, tak? Yy, czujecie albo dopiero to nadejdzie, tak? Takie rozczarowanie w związku właśnie z tym brakiem odpowiedzialności. Że tu wy, powiedzmy, jesteście zdecydowane, zdecydowane, wiecie, czego chcecie, a druga strona mm, cały czas jakby stała w drzwiach albo w ogóle się wycofała. Chociaż wiecie, że nie jesteście <clears throat> jemu czy jej obojętni. No i co z tym fantem zrobić? Dlatego karty, karty tutaj pokazują, że tu nie chodzi o to, żebyście wy cały czas czekali um, i tkwili w tym zawieszeniu, tak? Tu też nie chodzi o to, żeby wywierać na kimś presję i, i teraz kogoś przyciskać do muru, że ma już teraz podjąć decyzję. Tu trochę chodzi o takie odpuszczenie w tym temacie, poddanie się, zaakceptowanie tej ewentualności, mm, że ktoś jest w takim punkcie, jakim jest, ale to, to, to nie oznacza dla Was, że Wy również musicie tkwić w tym punkcie, w takim martwym punkcie. To nie oznacza dla Was, że Wy musicie czekać.
Aż ktoś przejmie inicjatywę. I tutaj właśnie nie o to chodzi, żebyście teraz to wy przejmowały pałeczkę, szukały na siłę tego kontaktu, jakichś takich interakcji. Um, ale żeby to nie poszło w drugą stronę, że nadal czekam, tak? Wycofuję się i czekam. Tu chodzi o to, że wy macie zająć się swoimi przedsięwzięciami. Macie podjąć decyzję, że chcecie być szczęśliwi, decydujecie, że wybieracie teraz szczęście i spełnienie dla siebie, podejmujecie decyzje ważne, być może które wcześniej gdzieś tam czekały na odpowiedni moment, niezależnie od tego, co dana osoba myśli i w ogóle niezależnie od tego, od tej waszej historii uczuciowej, relacyjnej, bo być może właśnie ta relacja, ta osoba i, i to czekanie powstrzymuje was przed czymś ważnym, blokuje wasz potencjał. Więc teraz jest, jest czas, żeby podjąć decyzję, niezależnie od tego, czy ta osoba za wami pójdzie, czy też nie. Nie oglądając się za siebie. Odpuszczenie. I nie na zasadzie, ok, to mam cię gdzieś, yy, albo bardziej nie na zasadzie, to ja idę, yy, albo idziesz ze mną, albo, albo nie. Chodzi, chodzi mi o to, że, żeby nie stawiać warunków. Żeby się w tym wszystkim nie wywyższać, tak? Tylko z taką akceptacją i zrozumieniem, ale z dbałością o to, co jest dla Was ważne i istotne. Bo to jest czas, żeby podążyć za sobą, żeby działać w zgodzie z własnymi zasadami, a nie żeby wiecznie czekać tutaj, no mówię, tkwić w takim nie wiadomo czym, zawieszeniu, czy wywierać presję. Więc to może być moment takiej, w cudzysłowie, próby yy, i moment właśnie tego, że trochę dojdzie tu do jakiegoś oddalenia. Ja mam wrażenie, że w wielu przypadkach, oczywiście to nie będzie u wszystkich, że ta osoba po prostu potrzebuje czasu. Yy, że ta osoba uzmysłowi sobie coś bardzo ważnego w związku z tym, że nagle straci Was z horyzontu.
I tutaj wówczas faktycznie możecie, będziecie mogli dostrzec taką zmianę w tej energii, jeżeli odpuścicie, ale nie odpuścicie dlatego, żeby coś uzyskać, tylko dla samej siebie czy samego siebie. I to też może się tyczyć pewnych przedsięwzięć, tak? Tak jak powiedziałam, e, zmian zawodowych. Tylko tu już trochę inaczej, bo mówię, niewykluczone, że faktycznie pojawią się nowe możliwości, które mają Was popchnąć w, w kierunku większej obfitości, sukcesu, ale Wy, wy macie tą decyzję podjąć. Wy już nie macie zwlekać, odkładać czegoś na później, tylko macie działać i otworzyć się na te możliwości. I czasami to oznacza, że trzeba zamknąć jakiś stary rozdział za sobą. Nawet jeżeli przywykliście do tego, jak to wszystko wygląda, jak to wszystko funkcjonuje. Mm, więc tutaj może, mogą, mogą się pojawić na horyzoncie nowe propozycje dotyczące współpracy. Z perspektywy czasu, mm, jeżeli podążycie za tą zmianą, no to nie będziecie żałować, że się odważyliście. Także do boju. Dajcie znać, jak to z Wami rezonuje. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Wszystkiego dobrego i do usłyszenia. Trzymajcie się, pa pa. I witam serdecznie wszystkie osoby, które wybrały grupę numer dwa. Pamiętajcie, czytanie jest ogólne, bierzcie to, co pasuje do Was, do Waszej sytuacji, resztę zostawcie. Jeżeli interesuje Was przekaz bardziej indywidualny, to oczywiście pozostawiam maila w opisie pod tym filmem. Dwójeczki. Ta karta często wskazuje, że nadchodzi czas jakiegoś takiego rozłamu, czas straty, w niektórych przypadkach rozczarowania, czas ogromnej transformacji, czyli tej metaforycznej śmierci. Więc tutaj możecie czuć się przytłoczeni, możecie czuć się rozczarowani właśnie w związku z, z pewną sytuacją, z decyzjami, które nie były z Wami konsultowane. I może chodzić o różne rzeczy, jak zawsze, tak? Być może chodzi o Waszą karierę zawodową, być może chodzi o partnerstwo, relacje, czy też twórczy projekt. I na pierwszy rzut oka to nam się wydaje, że wszystko dzieje się nagle, nieoczekiwanie, ale prawdopodobnie mm, tutaj otrzymywaliście pewne sygnały, że idzie jakieś zagrożenie, że coś, że coś się dzieje.
Tylko na pewnym poziomie mogliście, e, jakby to powiedzieć, czasami wolimy czegoś nie widzieć. Czasami wolimy udawać, że nie dostrzegamy tych właśnie znaków ostrzegawczych czy czerwonych flag. I teraz nadchodzi czas, gdzie należy zaakceptować tą sytuację, która się przydarza, właśnie w cudzysłowie niespodziewanie, bo to czas dużej transformacji. Wraz z tą burzą, no dla Was to taki sygnał, że nadchodzi nowy początek. Coś tutaj się zmienia. Szansa na jakiś nowy start. Zobaczymy, co nam karty tutaj dopowiedzą. Dwójeczki. O co może tutaj chodzić? Skorpion tutaj się Wam zaznaczył. Hmm. No wiecie co? Y- może być tak, że wywo- wywołujecie wilka z lasu y- i zastanówcie się, czy przypadkiem ostatnimi czasy mm, nazbyt często nie myślicie o kimś z przeszłości. Może chodzić o byłego partnera, byłą partnerkę, może chodzić po prostu o osobę, która była w waszym życiu, była kimś ważnym, ale ostatnimi czasu nie mieliście, czasy nie mieliście kontaktu. Być może było takie podglądanie siebie, ale nie dochodziło do jakichś takich większych interakcji. No i tutaj mm, wiecie jak to jest. Czasami o kimś nagle pomyślimy i po kilku dniach, albo nawet w tym samym dniu, ta osoba się odzywa. Jakby wywołana naszymi myślami. I jeżeli jest ktoś taki w waszym życiu, no to możecie się spodziewać, że dojdzie do kontaktu. Wygląda na to, że ta relacja, czy ta znajomość była, że tak powiem, no nie chcę powiedzieć pełna, pełna bólu czy, czy rozczarowania, jakichś takich niefajnych sytuacji, ale no, te niefajne sytuacje no, mia- mogły mieć miejsce, miejsce, tak? Być może doszło do zdrady, być może ktoś zawiódł bardzo mocno wasze zaufanie, albo na odwrót. Mm. Ktoś postanowił się odciąć totalnie na amen. No ale właśnie. Mm. Wygląda na to, że znowu dochodzi tutaj do jakiejś takiej komunikacji.
Co może spowodować, że ta rana, zamiast się zabliźniać, to w cudzysłowie znowu zaczyna krwawić. Znowu odczuwacie pewne emocje. To może być stres związany z tymi interakcjami, to może być jakieś takie napięcie w ciele, właśnie ból. Um, tutaj różne wspomnienia mogą e, gdzieś tam Was nachodzić i niekoniecznie będą one łatwe do przełknięcia. Um, ale dla Was, ja bym powiedziała, że w niektórych przypadkach jest to szansa na to, żeby wyjaśnić pewne tematy, tak? Wypowiedzieć to, co być może wcześniej zostało niewypowiedziane i zamknąć raz na zawsze ten rozdział. Bo tutaj, z tego co patrzę, to ta energia, która do Was przychodzi, ona jest pełna dumy, pychy. Niekoniecznie skora do tego, żeby zobaczyć coś z innej, Waszej perspektywy. Niekoniecznie skora do tego, żeby mm, przyznać Wam rację, czy też no, nie zawsze o tą rację chodzi, ale e, żeby zobaczyć, że też miała swój udział w tym, co wydarzyło się między Wami. Tutaj znowu może dochodzić do takiego przerzucania się winą, tak, odpowiedzialnością. Mm, ale mam wrażenie, że jest to dane Wam po to, żebyście uświadomili sobie, mm, że o pe- pewne relacje nie warto walczyć, nie warto zabiegać, że pewien etap trzeba zamknąć albo właśnie należy zaakceptować, że ktoś nie musi się zmienić, że ktoś może zostać w tych swoich emocjach, kisić się. No i trudno, no i szkoda, tak? Ale Wy macie wybór. Wy możecie się otrzepać i iść naprzód. Mądrzejsi o to doświadczenie. Tutaj też mam wrażenie, że mogliście albo macie do czynienia z kimś, kto, e, kto od Was po prostu bardzo dużo wymagał. Tak jakby ta osoba miała się za kogoś nieskazitelnego, nad człowieka, kogoś, kto nie popełnia błędów.
A Wy okazaliście się tylko aż ludźmi, którzy te błędy popełniają. I mm, no i mus, mo, niewykluczone, że nieraz musieliście zetknąć się z jakąś krytyką, z oskarżeniami ze strony tej osoby. To mogło być na, y, nawet, słuchajcie, y, to niekoniecznie mu, musi być ktoś z waszego bliskiego otoczenia, tak? Ale to może być ktoś, z kim współpracujecie, czy współpracowaliście. I być może ta sytuacja będzie również katalizatorem zmian w waszym życiu, żebyście w dalszej perspektywie znaleźli się w miejscu, który, które da wam więcej satysfakcji. Otworzy przed wami się nowy rozdział. Tak to widzę. Ja bym powiedziała, że idą zmiany na lepsze. Mm. Ta osoba manipulująca, grająca nie fair w pewien sposób, um, będzie musiała się usunąć. Albo to będzie wasza decyzja, żeby nie grać w ich grę. Także taki przekaz dla Was, drogie dwójki. Dajcie znać, jak to z Wami rezonuje. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Wszystkiego dobrego i do usłyszenia. Trzymajcie się, pa pa. I witam serdecznie wszystkie osoby, które wybrały grupę numer trzy. Pamiętajcie, czytanie jest ogólne, także bierzcie to, co pasuje do Was, do Waszej sytuacji, resztę zostawcie. Jeżeli interesuje Was przekaz bardziej indywidualny, to oczywiście pozostawiam maila w opisie pod tym filmem. Trójeczki. No ta karta wskazuje przede wszystkim, że wkraczacie w czas naprawdę wspaniałego uzdrowienia na wielu poziomach. I może być tak, że na Waszej drodze pojawi się ktoś, kto po prostu będzie dla Was ogromnym wsparciem, będzie swego rodzaju takim uzdrowicielem, ktoś, kto wskaże Wam pewną ścieżkę, tak? Albo Was w jakiś sposób naprowadzi na odpowiednie tory, ale też może być tak, że Wy mm, sami w sobie odnajdziecie właśnie tego uzdrowiciela. Sami sobą tak pokierujecie, że zmieni się Wasza perspektywa na wiele różnych rzeczy.
Także ja bym powiedziała, że nadchodzi ważny czas dla Was, który ma Wam przynieść przede wszystkim więcej radości i spełnienia. Znowu poczujecie lekkość, za którą być może teraz tęsknicie. Zobaczymy, o co tutaj chodzi, co Wam karty mają do przekazania. Nie robię czytań na, na zdrowie, ale jeżeli macie problemy właśnie w tym temacie, no to jest bardzo dobry znak. Może też chodzić o y, uzdrowienie dotyczące jakiejś ważnej relacji w Waszym życiu. To może być nawet relacja z przeszłości, relacja z jednym z rodziców, z dzieckiem, relacja, która mm, ma do tej pory wpływ na to, jakie związki tworzycie, bo też może chodzić o to. Ale y, powiedzmy, no tutaj może chodzić o byłego partnera, byłą partnerkę, przyjaciela, przyjaciółkę, tak? Wszystko zależy od tego, w jakiej sytuacji w tej chwili się znajdujecie. Jeżeli ostatnimi czasy pewna, pewna relacja dla Was ważna kuleje i, i nie dzieje się dobrze, pojawia się, czy też pojawiało się dużo konfliktów, nieporozumień między Wami, sytuacja była w jakiś sposób napięta, a być może wręcz wszystko stanęło na ostrzu noża, to tutaj jest szansa, że albo sami sobie pomożecie, znajdziecie rozwiązanie i uda Wam się dojść do konsensusu, albo pomoże Wam ktoś z zewnątrz. Wiecie, to może być również terapeuta, tak, różnego rodzaju. Mm. No. I dlatego też zmieni Wam się perspektywa na wiele spraw. Tak jakby, jakbyście mieli otworzyć oczy i zobaczyć, że to, co wcześniej wydawało Wam się niemożliwe, nie do przeskoczenia, czyli właśnie, że no my już chyba się nie dogadamy, um, że ta osoba w cudzysłowie nigdy się nie zmieni i zawsze będzie to samo, bo niewykluczone, że po prostu pewne sytuacje pojawiały się w Waszym życiu cykliczne, tak? Te problemy w komunikacji, w interakcjach.
I to mogło być dla Was przygnębiające i, i mogło właśnie powodować wyrzut tych negatywnych myśli, przekonań. Tak tutaj otworzycie szeroko oczy, bo zdacie sobie sprawę, że jest zupełnie inaczej, może być zupełnie inaczej niż Wy przypuszczaliście. Że właśnie możecie się dogadać. Być może dostrzeżecie to światełko w tunelu, które Wam pokaże, że jednak ta osoba nie jest taka zacietrzewiona w tym, w tych swoich postanowieniach, nie jest taka uparta w tym wszystkim. I niewykluczone, że ten ktoś wyciągnie pierwszy, jak nigdy, do Was tą rękę na zgodę. Także tutaj zdecydowanie zaznacza się mm, taka sytuacja właśnie konfliktu, który wprowadza w Was chaos, niepewność, ale mm, na pewno warto szukać sposobu do tego, żeby się porozumieć, żeby się dogadać polubownie, tak? Bo to też może chodzić o jakieś kwestie dotyczące spraw zawodowych. Mm. To nie jest czas, żeby walczyć z wiatrakami, no bo wiadomo, że jest to z góry skazane na porażkę. To nie jest czas, żeby na siłę stawiać na, yy, na swoim i uparcie trzymać się tej jednej drogi, yy, swojego postanowienia. Mm. To jest czas na to, żebyście byli bardziej elastyczni, jeżeli chodzi właśnie o, o tą komunikację, żebyście potrafili postawić się w sytuacji tej, tej drugiej, tej drugiej strony, bo to ułatwi Wam właśnie to spotkanie się, dojście do tego momentu, że Wy będziecie mogli spotkać się po środku tej drogi. I tak jak powiedziałam wcześniej, dać sobie tą przy, przysłowiową rękę na zgodę. W niektórych przypadkach to będzie tylko tak, że tu dojdziecie do pewnego porozumienia, konsensusu, ale wasze drogi się rozejdą, bo tak ma to się wydarzyć. Tu nie chodzi o to, żeby toczyć konflikt i za wszelką cenę postawić na swoim, tylko właśnie dojść do porozumienia, a później niewykluczone, że każdy idzie w swoją stronę. I dla Was to może oznaczać, że pojawi się osoba w Waszym otoczeniu, która wesprze Was w tym procesie i pokaże Wam poniekąd nowe możliwości, które przed Wami stoją. Być może pojawi się szansa na nową współpracę zawodową, nowy projekt, tak? Mm, ale tylko i wyłącznie dlatego, że przestaniecie się kurczowo trzymać tego, co Wam znane, albo jakiegoś takiego właśnie utartego schematu. I mówię, pozwolicie sobie na większą elastyczność.
I tutaj Wam mocno się zaznacza ktoś spod znaku w ogóle koziorożca, ale też i strzelec, baran, jeżeli dla kogoś ma to jakiś związek. Może być tak, że czekają Was pewne jeszcze sprawy do domknięcia, takie urzędowe, sądowe, chociaż ym, to nam się tutaj tak mocno nie zaznaczyło, ale to, co ja tutaj wyczuwam, to, no to właśnie, to sprawy, które trzeba będzie domknąć i może być tak, że pojawi się, jeżeli wcześniej mieliście z tym problemy, trudności, nie wiedzieliście, jak się zabrać za pewne dokumenty, jak to wszystko ogarnąć, to tutaj może się pojawić odpowiedni specjalista, który Was naprowadzi, który Wam pomoże w tym procesie, również takiego właśnie uwolnienia się. Żeby znowu nie drzeć tych kotów z kimś, ale postarać się dogadać. No, także taki przekaz trójeczki. Dajcie znać, jak to z Wami rezonuje. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Wszystkiego dobrego i do usłyszenia. Trzymajcie się, pa pa.